Szczeniaki, przepiękne maluchy w różnym wieku, o miękkim futerku i brązowych oczach, które z nadzieją wypatrują nowego domu. Ich charakter jest iście szczenięcy. Biegają merdając ogonkiem, garną się do człowieka i zachęcają do zabawy. Są bardzo żywiołowe i ciekawskie. Interesują się wszystkim, co dzieje się dookoła nich. Pomimo tego, że są w tym samym wieku, każdy z nich ma inny charakter, ale łączy ich jedno wspólne pragnienie. Ciepły i kochający dom oraz pełna miseczka. Wszystkie maluchy są zaszczepione, odrobaczone i odpchlone. Sprytek to młody, czteromiesięczny piesek o wyjątkowej urodzie. Jest bardzo żywiołowy, bez przerwy podbiega do wszystkich i zaczepia, gryząc, zachęcając w ten sposób do wspólnej zabawy. Bardzo lubi być w ciągłym ruchu. Jest sympatycznym i miłym psiakiem, nie jest konfliktowy w stosunku do innych zwierząt. Sprytek jest zaczipowany. Więcej informacji pod numerem telefonu 510 170 787. Smerfuś, śliczny szczeniak w wieku około 2 miesięcy. Bardzo energiczny, ciekawy wszystkiego, co się wokół dzieje, wszechobecny i żywiołowy. Bardzo lubi spędzać wolny czas na zabawie ze swoimi kolegami, nawet tymi starszymi i większymi od siebie. Potrafi zaglądnąć w każdą szczelinkę, aby sprawdzić to, co go ciekawi. Jest odrobaczony i odpchlony. Ta większa to Salsa, mniejsza wabi się Spacja. Urocze, śliczne szczeniaczki czekają na nowy domek. Suczki mają około 3 miesięcy. Obie są bardzo żywiołowe, radosne, żywe i milusińskie. Również w stosunku do człowieka są bardzo kontaktowe. Uwielbiają zabawę i ruch. Szczeniaczki są zaczipowane, odrobaczone i odpchlone. Paweł i Gaweł to przepiękne kocurki w wieku około 4 miesięcy. Są bardzo ze sobą zżyte, fantastycznie się ze sobą dogadują, robią wszystko wspólnie. Mają bardzo dużo wigoru i energii w sobie. Szaleją, ganiają za piłeczkami, skaczą po drapaku, mruczą, a potem myją sobie wzajemnie uszka i razem zasypiają. Uwielbiają być głaskane i rozpieszczane przez człowieka. Kotki są zaszczepione i odrobaczone. Do schroniska trafiły w sierpniu tego roku.